Siema, z tej strony Laymon, to jest kolejny odcinek z Sea of Flames. Jestem w trakcie wykopywania piasku i dzisiaj będzie trochę krótszy odcinek, bo zamierzam dostać się tylko i wyłącznie do dwóch skrzynek, więc zobaczymy, co w nich znajdziemy. Więc zebrałem już trochę piasku i wybierzemy się na tamtą... Jezus Maria, już myślałem, że umarłem. Rabbit Hole 1, czyli to jest kolejna pułapka, kolejna taka dziura bez wyjścia, jak w poprzednim odcinku spotkaliśmy. Przejdziemy się najpierw tu. Zbierałem w nocy piasek, więc trochę mogę... Więc straciłem trochę HP. Nie chcę iść na górę, chcę iść na dół tam. Pająku, proszę. Dobrze, będzie szybkie klikanko, zabijańsko i ty od tej lawy mnie odejdź, odejdź, odejdź. Jeszcze szkielety? Tu są jakieś same spawnery? Dobra, obejdźmy to może od drugiej strony. Cały czas też pada deszcz. Nie wiem, gdzie są te spawnery. Tu jest coś. Dobra, zablokujmy to może, zanim coś się stanie. Wszędzie creepery, wszędzie wszystko. Co ten creeper w ogóle tam? Halo, skaczący creeper. Chcę go pokazać. No już przestał skakać, dobrze. Zrobimy trochę tego, bo chcielibyśmy zakleić te dziury niepotrzebne. 8 chyba styknie. Nie tracić więcej HP. Ta! O, chyba umarliśmy. Mega mało HP. Nie wiem jak... Dobra, dobrze, że... Okej, moby są głupie. Jest stąd zejście, mogę zrobić w ten sposób. Żartowałem, chyba że... No prawie się udało, chyba umrzemy, więc... Chwila, gdzie jest ten spawner? A tam!
Tu on jest, czy mi się wydaje? Nie wiem. Zatkamy to, mamy pół serca, mnóstwo piasku, jakieś kości i tak się przejdę tu. A, i wybuchł mi creeper, dlatego mam cobblestone'a. 3, 4, 4 bloki głębokości. Czy pod tymi klockami z tego kamienia zamszonego są jakieś skrzynki albo coś, bo one tak jakoś podejrzanie wyglądają. Może będą jakieś ukryte skrzynki. Są! Dobra, zgadłem. I mamy drewno! Teraz z tym nie zginąć najlepiej. Ja chyba ten drogocenny dar odłożę, ale najpierw zniszczę to, tak? <laughs> Najpierw zniszczę to. Sprawdzimy, czy coś jest i chciałbym się dostać do jednej skrzynki. Jodawk. No dobra. Tu sobie zrobimy przejście i idziemy dalej. Wracamy się do naszego domku. Miejmy nadzieję, że przeżyjemy do tego czasu. Mam pół serca tylko. Może już wyhodujemy to drzewo. Mam 2 dirtu, ale nieważne. Pyk, pyk. Mamy drzewo, możemy mieć jeszcze więcej mączki kostnej. Nie wdupić się w lawę. Tak, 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 tak. No i na razie zbiorę ręką. Potem może będziemy mogli zrobić siekierę i w ogóle będziemy mogli zrobić wszystko. Zrobię może kilof i przy okazji wykopię trochę kobla. Chyba no... Nie mówcie, że się robi noc. Aż tyle spędziłem czasu. Give me more drewno. Nie, po prostu jakoś cienie są dziwnie zrobione w tych wcześniejszych wersjach. Pod drzewem jest jakoś dziwnie ciemno. Zróbmy crafting, bo się może przydać. Tam zaraz, mam nadzieję, pospadają mi te sadzonki. Zrobimy tak. I nie mam absolutnie kamienia, więc zrobimy sobie kilof drewniany i resztę odłożymy tu, bo mamy bardzo mało serc. 3 sadzonki. Gdybym ja miał jeszcze tyle dirtu. Dobrze, wykopiemy sobie tak z pół staka tego kobla.
I przejdziemy się do ze dwóch skrzynek. Jeszcze, bo zdobyliśmy na razie tylko, znaczy tylko, aż drewno. Zapas drewna. Czyli będę mógł robić dużo rzeczy teraz. Żebym ja nigdzie nie wpadł przy okazji rozwalania tego kobla, bo będzie źle. Jeszcze mam 3 sadzonki, wypadałoby je zwrócić. Zwrot musi zostać dokonany. Dobra, tyle może wystarczy. Cały czas się boję. Powiększę chyba tutaj to przejście dla własnego komfortu. Mogę też sobie w sumie zrobić miecz, bo też by się przydał. I teraz idziemy na przygodę. Nie spadło nic więcej? Nie spadło. A, kobla też muszę wziąć, bo muszę czymś się budować. Dawaj mi kobla i mogę wziąć piasek, jakby mi zabrakło. Tam byłem. Gdzie były jeszcze jakieś blisko skrzynki? Tam. A tam jest drewno i jest tam też ten węgiel. Tam jest szkło i drewno. Tam coś jest. Tam coś jest w ogóle. Są jakieś dziury. Dobra, trochę piasku postawimy. Jezu, jak to jest głęboko. Postawimy, bo boję się, że nie doskoczę gdzieś. Dobra, mogę tego zużyć dużo. Ale tak to mi nie rób. Mógłbym tu przeskoczyć, ale się boję. I na serio to jest głęboko bardzo. Tutaj wolę sobie zrobić przejście, bo jestem więcej niż pewny, że spadnę. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Stoję cały czas na tym bloku, więc może być. Okej. Zrobię to powoli. Nie chcę umierać na razie. Nie spieszy mi się. Zrobię po prostu sandstone, bo nie chcę się z tym pieprzyć dalej. Absolutnie nierówno, ale może być. Pyk, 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 pyk. Jesteśmy prawie na miejscu, tu już sobie dobudujemy koblem. Jest tu obsydian, pod którym pewnie coś jest, a i tu było tylko drewno. Zawsze można zebrać.
Rozkopiemy to trochę. Daj mi ten węgiel. Powinien się przydać. Tamtego węgla boję się zbierać. Właściwie wszystkiego się tu boję zbierać. I postaramy się dobudować jeszcze tam, bo tam może być coś dobrego. Chociaż czy nie można... Bo wypadało też by chyba oświetlić tą wyspę, więc może jeszcze jakiś glowstone by się przydał, ale to mogę zawsze zrobić w następnym odcinku. Skopiemy tego kobla i postaramy się tam dojść. Zobaczymy, czy wyjdzie, czy nie. Zgaduję, że mi nie wyjdzie. Trochę boję się tam podróżować. Czy nie ma niczego bliżej na pewno? Bo z chęcią poszedłbym gdzieś bliżej. Na wszelki wypadek, okej? Okej. Dziury z TNT. Tu jest coś. Czy jest coś ukrytego, świetnego? Błagam. Mam przecież kilo w pałac, po co ja to rozwalam łapką, ale już nie będę przerywał, będzie szybciej. Muszę nad tym blok rozwalić. A i tu jest ten blok. Zegar, no świetnie. Słyszę pająki, ale one są gdzieś dalej, więc dobrze, mamy sporo kobla, sporo, sporo wszystkiego. Wolę na to nie wchodzić, żeby nic nie odpalić jakiegoś TNT głupio. Dobra, wracamy w trybie natychmiastowym. Więc dobrze, mamy trochę drewna. Trochę mi zostało go. Tak, zrobimy sobie drzwiczki. Takie już z prawdziwego zdarzenia. I sądzę, że zakończę tutaj ten odcinek. Mam nadzieję, że mimo wszystko się on wam spodobał. Trzymajcie się i do następnego. Piszcie, co chcecie, żebym gdzie chodził. Trzymajcie się. Na razie.